Przyjechałam dzisiaj tu, ponieważ ojciec Krzysztof napisał na Facebooku, że będzie taki dzień wdzięczności i chciałam w tym uczestniczyć też i wysłuchać też tego słowa. Bardzo lubię to miejsce, czasami przyjeżdżam. Bardziej mieszkam w centrum miasta, ale właśnie z taką pielgrzymką do świątyni. Czuć tu taką atmosferę świętości też pewnie dzięki tym wszystkim relikwiom świętych. Bardzo mi się podobało dzisiaj, jestem Panu Bogu wdzięczna za zaproszenie. Właśnie po mszy byłam też porozmawiać z ojcem Krzysztofem i z proboszczem. Bardzo do mnie akurat trafiły słowa, szczególnie z homilii o pokorze, że wszystko, co mamy tutaj na ziemi, jest dane nam w zarządzie, że nic do nas tak naprawdę nie należy i to należy do Pana Boga i to jest bardzo uwalniające, bo wtedy nie ma w nas takiej pokusy, żeby mieć więcej i więcej, tylko właśnie, żeby mieć bardziej otwarte ręce i serce, żeby od Pana Boga wszystko przyjąć. No i też pokora, że to jest dopiero taka postawa, która daje pokój i spełnienie i kiedy Pan Bóg może nas obdarzać swoim błogosławieństwem, a jeden akt pychy może cofnąć Boże błogosławieństwo i właśnie to jest taka ważna maksyma, ważne słowo, uważam. Oraz to, że w życiu duchowym chodzi o to, że kierujemy się bardziej w górę, nie w górę, tylko właśnie odwrotnie, że nie dążymy w górę, tylko dążymy w dół, czyli do wyrzeczenia się wszystkiego, do pozbycia się wszystkiego, do tego, że uświadamiamy sobie swoją małość i wtedy Pan Bóg może w nas być wszystkim.